Tuskowi nie wolno, zaprosił go Putina. Wydawało mi się to dziwne, że jedni Polacy mówią o drugich Polakach, że to są zagraniczni Polacy. I to od razu mi się wydało czeski film. No i ten film potem trwał, bo po wyniku tego Putin zaprosił tego, Kaczy, tego Tuska do, do Katynia. To wtedy Kacz powiedział, ja też, ja też, ja też. Tak podskoczył, nie?
A czego jest prezydent? A od czego premier,
No, no wolno.
Jak to ja też?
proszę pana? Przecież prezydent jest od reprezentowania państwa, a nie premier.
No dobrze. Słusznie, słusznie.
To czemu się premier wszędzie pcha i czemu...
Ale, ale zdarzyło się, że...
A czemu podwyższają V A T? Niech pan powie. Czemu są dwa biliony długu? Niech pan odpowie na te pytania, to są fakty. A nie czeski film.
Chciałem dokończyć. Mówimy o polityce, czy mówimy o gospodarce?
O wszystkim.
O wszystkim, o polityce, o Polsce mówimy.
Ale, a, a czy mogę, ja odkładam pańskie pytanie na potem.
No proszę, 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 proszę.
Ja pamiętam, ja działać potrafię w taki sposób uporządkowany, jak pan sobie wyobrazić nie może.
Proszę, niech pan odpowie.
I ja mogę pańskie pytania odpowiedzieć, ale ogólniejsze są ważniejsze kwestie w tej chwili. Są miejsca wydzielone do kultu religijnego i wszędzie wolno kult religijny wprowadzać, łącznie z tym. W czasie żałoby robiliście kult i jest wystarczy.
Jedyne miejsca wydzielone to są na szalety, a innych miejsc nie ma
Okej.
Proszę pana,
wyszalonych.
Tak, tak, ale
proszę pana, to, to niech zdejmą krzyż z Giewontu.
No, to są miejsca wydzielone.
Powiem.
chcę powiedzieć silne tezy przeciwko tej manipulacji. Tu jest próba
Jaka manipulacja, chłopie!
Ale po co? Ale po co?
Umarł prezydent, katastrofa była.
manipulacja krzyżem.
Pamiętasz jeszcze? Jaka manipulacja?